No teraz nie, teraz jest dobrze. No witam, tak samo, pozdrawiam. No na górce jesteś, tak? No, tu na górce stoję, na chwilę wyjechałem, wiesz, no i kurczę, tak przywitać się przyjechałem na chwileczkę. No spoko, spoko. No to pozdrawiam, pozdrawiam. A tam chyba was więcej jest. No dwóch Jacków jest, no i Tadziu ma jeszcze dojechać, wiesz? Aha, aha, w ten sposób, no spoko, nie ma sprawy. No, i tak mam Marka, Marka, Marka.
No cześć, Krzysiu, witam, pozdrawiam. Co ja tak słabo idę dzisiaj?
A czemu słabo, czemu słabo?
No do chęci jakoś tak dzisiaj słabiej doleciałem. Suwarek mi ustawiał mnie na oku. Jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. Ja teraz się odzywam, a tu mówią, że tragedia.
E, co tam dupa tam opowiadają, elegancko idzie. No widzisz, a mi wczoraj prąd wyłączyli i tak pojawiłem się jak znikam jak duch.
Ja, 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 muszą gdzieś oszczędzać.
No dokładnie, dokładnie. A słuchaj, to masz ten jeszcze Andrzeju mikrofon, czy już jakiś inny?
To inny mam, inny.
No, no, nie, no jest, jest, jest to z pogłosem, a u mnie nie za dużo, bo troszeczkę tak po, dałem tego pogłosu.
Nie za dużo, sam raz.
No to gitara, gitara, no to fajnie. Dobra, to tam komu tam kierujemy? Dajemy na, do, na tą górę tam do tych, oni